Witam. Kolejny raz spotykamy się przy moim piecu Ogniwo Eko Plus Plus szesnaście kilowatów i dzisiaj chciałbym w odpowiedzi na liczne zapytania dotyczące właściwych ustawień sterownika, jakie są w moim kotle, a wydaje mi się, że chyba są prawidłowe, ponieważ jestem naprawdę zadowolony z procesu spalania zużycia węgla. Podpowiadam, czy staram się podpowiedzieć, jakie są moje ustawienia w kotle za pomocą es em esów czy plików tekstowych w komentarzach, co niezbyt dobrze obrazuje skalę możliwości dla użytkowników, którzy niezbyt dobrze orientują się w tych ustawieniach. Sam specjalnie nie jestem tutaj mega fachowcem, ale ponieważ u mnie to działa prawidłowo, to pokażę Wam, gdzie najlepiej to sprawdzić. I za chwilę przejdziemy do komputera i udostępnię, czy pokażę, gdzie są udostępnione moje ustawienia, obecne ustawienia sterownika w sieci. Można bez problemu wejść na stronę internetową producenta sterownika e sterowniki kropka p l i tam pokażę, gdzie odnaleźć moje bieżące ustawienia. W przypadku chęci skorzystania z szerszej pomocy zachęcam do tego, żeby za wszelką cenę, to być może zbyt poważnie powiedziane, ale w miarę możliwości wpiąć swój sterownik do internetu. Sam sterownik to jest ta skrzynka, która znajduje się za piecem i do tej skrzynki należy kablem ethernetowym włączy, podpiąć internet. Wówczas inni użytkownicy, którzy pewnie lepiej się na tym wszystkim znają, mają to lepiej obcykane, będą w stanie pomóc. W ostateczności sugeruję, ażeby gdy ktoś już ma naprawdę mocno rozjechany sterownik poprzez różnego rodzaju testy i próby, wejść do menu sterownika, do parametrów zaawansowanych, zjechać tutaj na sam dół I jest takie polecenie jak powrót do ustawień fabrycznych. Ja sobie tego nie kliknę, bo wydaje mi się, że u mnie jest wszystko ok, więc nie chcę sobie sam namieszać. Ale po prostu przywrócić ustawienia fabryczne i zacząć od początku. To by było na tyle. Przejdę teraz do komputera, później zmontujemy filmik i zobaczycie, jak to u mnie wygląda.
Ok, jesteśmy teraz przed komputerem. Żeby zobaczyć te moje ustawienia sterownika w sieci, należy wejść do dowolnej przeglądarki internetowej i wpisać esterownik kropka p l, h t t p kropka esterownik kropka p l albo po prostu samo esterownik kropka p l. I tutaj w zasadzie można znaleźć bardzo dużo odpowiedzi na różnego rodzaju problemy związane z eksploatacją kotłów takich jak ogniwo, białka, Kamen, Linger i chyba innych, tam gdzie te sterowniki są zastosowane. Można skorzystać z forum, na którym pod różnymi kategoriami różne problemy są podejmowane przez mniej lub bardziej zaawansowanych użytkowników. Przeglądając to osobiście już od dłuższego czasu, szczerze mówiąc, bo nie jestem tam specjalnie czynnym użytkownikiem, ale przeglądam to sam z ciekawości. Są mądre pytania i mądre odpowiedzi. Na tym forum można sprawdzić, jakie są dodatkowe produkty do esterowniki. Osobiście polecam wpięcie sterownika do internetu i wgranie sobie aplikacji do telefonu. Tak jak ja robię, praktycznie wszystkie ustawienia, wszystkie parametry kontroluję z dowolnego miejsca przez telefon. Czasami trochę mniej korzystam ze strony internetowej. Przejdźmy teraz do moich ustawień. Znajdziecie je w zakładce Zdalny dostęp. Tutaj są wszystkie sterowniki użytkowników, którzy zdecydowali się na pokazanie swoich ustawień. Oczywiście trzeba by to tam poprzeglądać, skontaktować się z poszczególnymi użytkownikami, poszukać właściwych swoich kociołków, które pasują do waszych, które są zabudowane w waszych piwnicach, kotłowniach.
Jak znaleźć mój sterownik? Trzeba tutaj w tym okienku wyszukaj wpisać RomJar, bo tak jestem zalogowany. I wystarczy dać szukaj. W tym momencie na stronie pokazało się publiczne urządzenie. Moje jest ustawione do publicznej wiadomości. Właściciel R J jeden dziewięć siedem dwa. Trzeba kliknąć na ten mały tutaj pseudomonitorek, czyli przejść do urządzenia i w tym momencie pojawi się wszystko to, co jest związane z moim sterownikiem. Można tutaj posprawdzać różne rzeczy bez obawy, że ktoś namiesza mi w moim sterowniku, bo bez zalogowania się nie macie takiej możliwości. Na pierwszy rzut pokazuje się schemat mojego kotła, gdzie są pokazane wszystkie temperatury, wskaźniki i urządzenia podłączone do sterownika oraz ich obecny stan. I tak przykładowo widać, że pompka, a teraz się wyłączyła, akurat jest na off, pompa do ochrony powrotu czy pompa mieszająca, czerwona lampka, czerwony punkcik. Zawór czterodrogowy jest w tym momencie wyłączony, nie pracuje. Jak on tam się przestawi, to tak na chwilę mrugnie to na zielono. Jest otwarty teraz na czterdzieści sześć stopni. Idzie temperatura trzydzieści cztery stopnie na grzejniki, oczywiście przez pogodówkę, więc to się samo steruje w zależności od temperatury otoczenia, jaka jest tutaj pokazana. Aktualnie dziesięć stopni, prawie jedenaście na dworze. Jest włączona pompka do centralnej wody użytkowej, czyli do bojlera. Aktualnie jest czterdzieści stopni, prawie czterdzieści jeden i się dogrzewa. Podajnik, ślimak aktu-, aktualnie stoi. Gdyby szedł, to się zmieni na zielono, będzie on. Wentylator aktualnie nie dmucha. Stan pokazuje stan, ilość węgla w podajniku trzynaście procent. Kocioł jest ustawiony w trybie automatycznym i przełączony na ogrzewanie na centralne, czyli zima. Widać poszczególne temperatury, gdzie są, jaka jest ustawiona na kotle, jaka jest temperatura spalin, temperatura na wylocie z pieca pięćdziesiąt siedem stopni, na powrocie jest czterdzieści osiem przecinek sześć. No i to by było tutaj tyle. Możecie podejrzeć sobie moje wykresy.
Jak to tu wygląda? Może nie będę tego omawiał. Skaczę to sobie tutaj. Dlaczego to takie poszarpane? Bo bardzo dokładny jest ten wykres akurat na tej stronie. Mniej dokładne wykresy byłyby bardziej spłaszczone, po prostu takie liniowe. Widać, jak się temperatura kształtuje. Czasami nawet dość wysoko. Wtedy jest to jakby sygnał, że trzeba w jakiś tam sposób zaingerować i może trochę przeczyścić kocioł, jeśli jest za wysoka temperatura spalin. Te charakterystyki można tutaj przeglądać wstecz, jeśli chodzi o daty. Nie będę tego omawiał, można sobie to analizować samymi. Tutaj są takie kropki, gdzie ja zmieniłem parametry kotła. Na przykład tutaj zmieniłem z lato na zima. Wczoraj o, przed godziną szesnastą, przedwczoraj miałem trochę za ciepło w domu i musiałem niestety, ale o godzinie w pół do pierwszej wstać i zmienić z zima na lato, czyli wyłączyć ogrzewanie, bo było za ciepło. Statystyki nie używam. Można sobie zainicjować, sprawdzić, czy były jakieś alarmy w ostatnim czasie e, pochodzące z kotła. U mnie nie ma. Ostatnie zdarzenia, czyli pokazuje, co kocioł o której godzinie robił, czyli był na przykład tutaj powiedzmy na pierwszej linii dzisiaj o siedemnastej czterdzieści siedem w trybie grzanie, o wcześniej o siedemnastej czterdzieści dwa był na podtrzymaniu, wcześniej znowu na grzaniu. Możecie zobaczyć, ile te czasy pomiędzy grzaniem a podtrzymaniem e, trwają. No i najważniejsze chyba dla Was to jest ustawienia. Wchodzimy w ustawienia i tutaj e, ogólne informacje o urządzeniu. Mm, adresu mojego I P nie zobaczycie. Top secret. E, można podejrzeć tak, polecam kocioł tryb pracy. Aktualnie tryb pracy zima, zresztą to było również widać na schemacie. Zadana temperatura czterdzieści stop, czterdzieści osiem, obniżona dwa stopnie. Ale to aktualnie nie ma żadnego znaczenia, ponieważ jest włączony regulator pod-, pogodowy, aktywny. I kocioł dostosowuje swoje temperatury według, e, ustawień takich, że dla minus dziesięciu, gdyby było minus dziesięć stopni, to dobije do sześćdziesięciu stopni, jak jest plus dziesięć stopni, to jest czterdzieści pięć stopni, a nawet i mniej, nie, do poniżej czterdziestu pięciu nie schodzi. Taką temperaturę utrzymuje minimalną, ale reguluje się sam poprzez regulator pogodowy. E, tryb spalania. Tryb spalania u mnie aktualnie testuję tryb retortowy ręczny. Wcześniej jechałem na Ekolu i tutaj widzicie, jakie są czasy podawania podajnika i tak dalej. Generalnie nic tutaj nie zmieniałem. Jak producent zaprogramował sterownik, tak to sobie chodzi.
Chociaż chyba, chyba tutaj zmieniłem histerezę kotła na dwa stopnie, bo chyba było pięć stopni, o ile dobrze pamiętam, ale to już było dość dawno. Wydawało mi się, że trochę za wysoko pracuję i zmieniłem tą histerezę na dwa stopnie. E, dalej jest tak, obwód C O jeden, u mnie jest tylko jeden obwód C O jeden. Tutaj jest pokazane, e, że jest to obwód C O jeden z zaworem czterodrożnym. E, gdyby nie była włączona, zacznę od tego, że po pierwsze jest włączony regulator pogodowy. To, e, powoduje, że samoistnie, e, kocioł, w zasadzie nie kocioł, a zawór czterodrogowy podaje temperaturę mi na grzejniki w zakresie czterdzieści stopni dla minus dziesięciu i trzydzieści pięć stopni dla plus dziesięciu. Jeśli temperatura na dworze jest powyżej dziesięciu stopni, to jeszcze, y, te trzydzieści pięć stopni, nie wiem jak to funkcjonuje, ale samoistnie spada do trzydziestu stopni. Generalnie nie muszę wtedy latać po grzejnikach i przykręcać grzejników. Gdyby był regulator pogodowy nieaktywny, to mam stałą temperaturę na, e, C O podane na grzejniki trzydzieści osiem stopni, obniżona pięć stopni, maksymalna sześćdziesiąt. Z tego co pamiętam, chyba zmieniałem tutaj histerezę pracy zaworu, bo tutaj chyba była większa ta histereza, zmieniłem tylko na jeden stopień, czyli Celsjusza, czyli co to jest? No to, to jest to, że jeśli temperatura się zmieni o jeden stopień, to reaguje na to od razu zawór czterodrogowy i zmienia swoje ustawienia. C O trzy nieaktywne, cztery, pięć, sześć nieaktywne, to jeśli ktoś ma podłogówki i tak dalej, to może sobie tutaj zainicjować te ustawienia. Mm, obwód centralnej wody użytkowej i cyrkulacja. Ja mam nastawiony boiler na czterdzieści pięć stopni i te-, temperatura obniżona trzy stopnie. Co to jest ta temperatura obniżona? To jest przydatne, jeśli korzystamy z programatora C W U. Pokażę tutaj, mam zaprogramowane, ażeby od, w godzinach od dwudziestej trzeciej do czwartej rano i od dziesiątej do piętnastej na boiler szła temperatura obniżona o te trzy stopnie, bo po prostu wtedy zużycie ciepłej wody jest znikome, więc po co to ma tyle grzać? Prawdopodobnie nawet zmniejszę to do pięciu stopni, bo przeważnie w tym czasie albo wszyscy śpią, albo, albo mało kto jest w domu, a przynajmniej nie korzysta z tej wody. E, natomiast w godzinach od szesnastej do dwudziestej drugiej i od piątej rano do dziewiątej rano jest te czterdzieści pięć stopni na, e, bojlerze. E, To by było tyle. Jeszcze można podpatrzeć te ustawienia zaawansowane. Tutaj jest coś ciekawego, co mogę powiedzieć. Aha, no tu jest typ podajnika. Aktualnie mam retortowy ręczny, testuję sobie taki tryb. Wcześniej korzystałem z retortowy Ecoal. Tutaj nie pokażę tego, bo jako zewnętrzny użytkownik jest brak uprawnień. Musiałbym się zalogować i Wam to pokazać, jak to działa. Jeśli bym skończył na tym etapie, to, to mogę Wam to pokazać. E-sterownik, przechodzę z powrotem, daję zaloguj się. Teraz jestem zalogowany jako RomJar, czyli jako ja. Wejdę sobie do swojego urządzenia. Tu już mogę zmieniać parametry. Byliśmy gdzie w ustawieniach zaawansowanych. Tu jeszcze dodatkowo jest kalibracja czujników, ale to tam jest mało istotne. Jesteśmy teraz z powrotem w obwodzie kotła. Mam włączoną ochronę powrotu pompa mieszająca. Większość użytkowników może mieć tutaj co? Może mieć obwód C W U do wyboru. Jest C W U, zawór czterodrogowy albo wyłączony. Wyłączone w ogóle nie polecam. Jedna z, jedną z tych trzech opcji trzeba sobie wybrać na sterowniku lub poprzez tą stronę, w zależności od tego, jaką kto posiada instalację. Typy podajnika. Ważne jest to, aby sobie któryś wybrać. Na pewno w którymś pracujecie. Jest albo ręczny, albo grupowy, albo Ecoal. Ja jechałem trochę na Ecoalu. Bardzo fajnie to chodziło, ale gdzieś tam i szczerze mówiąc nawet bardzo fajnie i chyba do tego szybko wrócę. Teraz jadę na tym ręcznym, retortowym. Yy, mogę to zmienić i jak gdybym dał zapis, to zapisz, to automatycznie się to przestawi w sterowniku. Ale nie będę tego robił, bo chcę jeszcze trochę pooglądać, jak wygląda e, głównie popiół, bo to mnie interesuje. Zużycie węgla jest takie same przy jednym ustawieniu, jak i drugim. Czyli u mnie to tamte sto kilogramów węgla na sześć siedem dni, w zależności od tego, ile ciepła jest puszczane na mieszkanie. Bo jeśli jest za ciepło, to po prostu przełączam się z powrotem na tryb letni i wyłączam to wszystko. No i to by było chyba tyle. Możecie Państwo to przeglądać, podglądać. Oczywiście można również zdalny dostęp, przede wszystkim poprzeglądać sobie forum i tu szukać odpowiedzi pod różnymi kategoriami. Można zadać pytanie, ktoś na pewno, kto się na tym zna, się odezwie i podpowie, jakie ma ustawienia. Trzeba podać najlepiej, jaki jest typ kotła, jego moc. Tutaj są naprawdę ludzie, którzy, którzy mogą lepiej pomóc. W kolejnym filmiku pokażę, ale muszę na to znaleźć czas, jak założyć sobie konto i się zalogować i udostępnić ten sterownik. Oczywiście pod warunkiem, że jest podpięty do internetu. Powiem, w jaki sposób to można zrobić, nawet bez kabla. No i pokażę również, jak łatwo, przyjemnie steruje się kotłem poprzez aplikację w telefonie. Na razie to tyle. Dziękuję.